Proszę nam wybaczyć te nietypowe może stroje, już wyjaśniam, skąd one się wzięły. Jesteśmy w halach produkcyjnych siemianowickiej Hanki. Nie mogliśmy tutaj wejść po cywilnemu, ponieważ w tej chwili trwa tutaj produkcja artykułów, jakby nie było spożywczych. Mogliśmy natomiast wejść tu po cywilnemu i weszliśmy dwa miesiące temu, wtedy kiedy w tych halach było cicho, pusto i nic się nie działo. Siemianowicka Hanka stała. Nikt nie chciał produkowanych tu cukierków i innych słodyczy. Teraz sytuacja, jak widać i słychać, zupełnie się zmieniła. Panie dyrektorze, krótko, co się stało w Hance?
No, zaszły dużo zmia- duże zmiany, to znaczy przede wszystkim, że uśmiechamy się, a to dlatego, że zmiany te, które y, nastąpiły w tym handlu zaopatrzeniowym, pozwalają nam produkować taką produkcję, z którego są zadowoleni y, kupujący.
Dużo towaru pani teraz codziennie wydaje?
No w tej chwili tak około osiemnastu ton codziennie. To, co z produkcji zejdzie, to wszystko idzie do odbiorców.
No, nie przesadzajmy, tyle to jest tylko w bardzo dobre dni. Zazwyczaj bywa jednak trochę mniej. Gdyby produkcja była większa, to wydałaby pani więcej towaru?
Oczywiście jeszcze raz taką porcję,
Ja tutaj przed chwilą rozmawiałem z pewnym panem, który przyjechał po towar i powiedział mi, że dopiero następną porcję towaru może kupić za miesiąc. Dlaczego tak mu powiedziano?
no bo w tej chwili nie nadążamy z produkcją.
To aż tak, że dopiero raz i dopiero następny raz za miesiąc?
Bo jest bardzo dużo odbiorców, no i także no, nie nadążamy. Tym bardziej, że przed świętami okres jest, jest bardzo dużo chętnych. No nie, po, po prostu produkcja nie nadąża z tym wszystkim.
Krótko mówiąc, tak na pierwszy rzut oka wygląda to jak najnormalniejszy w świecie ekonomiczny cud. Chyba jednak nie. Sfera praw ekonomicznych nie leży raczej w kompetencjach niebios. Postawmy lepiej następujące pytanie. Czy to, co się stało w Hance, jest zbiegiem okoliczności, szczęśliwym powrotem koniunktury, czy też może tak funkcjonuje i takie przynosi efekty przez jednych znienawidzony, przez innych mniej lub bardziej akceptowany sławny plan Balcerowicza? Zacznijmy od początku. W lutym Hanka miała w magazynach tyle towaru, ile jest w stanie go wyprodukować w ciągu dziesięciu dni. Handel dysponował zapasem na czterdzieści dni. Krótko mówiąc, klops, koniec świata oraz czarna rozpacz. I wtedy zaczęły się dziać różne dziwne rzeczy.
Ruszył się zbyt. Nie napływają już żadne pisma o rezygnacji z naszych wyrobów, tylko wręcz odwrotnie. Po prostu zainteresowanie jest.